Siema, witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku będzie rozsiewanie wapna i siewy sorga. Na początku jeszcze chciałbym Wam pokazać nowy nabytek, o którym była już mowa w poprzednim odcinku, bo jest to beczka, ta, która była na przecenie. To jest beczka FarmTech, jeśli się nie mylę. Tak, FarmTech, czyli ta sama firma, którą miałem moją poprzednią beczkę. Ja poprzednią sprzedałem. No, ona była tam za niewielkie pieniądze. Tą kupiłem za niecałe 30. 28 chyba dokładnie. No i to już ma większą pojemność, bo ma 15 500, a szerokość to jest 15 metrów, z tego co pamiętam. Jeszcze sprawdzę dla pewności. 15, no tak jest, 15. No i jadę na pole, które orałem w poprzednim odcinku. Jest to pole numer 30. Tam też był rozrzucany obornik w poprzednim odcinku. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. Tutaj część tego pola już zasiałem, a resztę zostawiłem na odcinek. Choć trochę mało zostawiłem, więc zastanawiam się, czy jeszcze tam nie zrobić wałowania. Bo wałowania jeszcze nie było, odkąd kupiłem wały. A to już tutaj trochę przejechałem. Bo wały kupiłem chyba jakoś na wiosnę w zeszłym sezonie. Już bym chyba musiał John Deere'a naprawić, bo ma trochę problemy z redukcją. A tylko szerokość robocza jeszcze. Zrobię na jakieś 30 metrów. Na maksa nie będę robić, bo to na wapno to za szeroko jest. Bo on ma zrobione tak, że wapno rozsiewa tak samo szeroko jak nawóz. W tych innych rozsiewaczach, z tego co pamiętam, to zawsze było, że wapno trochę wężej. A to głównie dlatego, że on jest przerobiony z oryginalnego na ten moduł, bo w oryginalnym nie można sypać tego wapna nim.
No i ładnie dorzuca. Tutaj dużo kamieni jest. Tu są te największe, a lecz na tych poprzeczniakach, co ja powiększałem to pole, to tam są te najmniejsze. Tutaj trochę jest górka, zastanawiam się, czy tutaj będzie kombajn dawać radę. Chyba najciężej będzie kombajnem, choć też gruber jest szeroki, więc może też mieć trochę problem, żeby tutaj to zrobić. Choć jeden przejazd akurat tak raczej pasuje pod skosem, ten środkowy będzie tak najgorzej. Ten drugi od brzegu. Poza odcinkiem jeszcze rozlałem gnojowicę na polu numer 42 i tym koło domu coś sieje. Już nie pamiętam, jaki tam jest numer pola. No i to pole koło domu właśnie stależowałem i teraz od razu tam sieję. A tego wapna schodzi. Miałem praktycznie pełen rozsiewacz, a objadę naokoło i już będzie praktycznie koniec. Albo i nawet nie objadę. Ale chyba jeszcze pojadę na stację wapnowania i tam zatankuję rozsiewacz. Jeszcze tutaj przyjadę trochę. No i naokoło mi nie starczy nawet. Jakbym miał full pełen, to by mi starczyło. A miałem 93%. Stacja wapnowania jest trochę kawałek. Ona jest tam już praktycznie pod tory. Nie, to jeszcze chyba dalej. Nie, dalej, bo tutaj jest dopiero piekarnia. Dzisiaj John Deere'ka wziąłem do tego rozsiewacza. W sumie z moich ciągników to chyba najlepiej pasuje względem kolorystycznym. Choć możliwe, że jeszcze Massey by też pasował, bo on do tej małej Amazonki pasuje. Do tej większej to nie wiem, jak on by sobie dawał z nią radę. Bo jednak przy tej zmianie biegów to bywa różnie.
Ja tu od razu mogę skręcić na prawo i tam jest ta stacja. A tutaj już widać ten zbiornik. Jeżdżę tutaj, tankuję się tutaj, bo na sklepie jest drożej, jak się kupuje w tych paletach. Z tego co ja kiedyś liczyłem, o ile dobrze pamiętam, no to wychodziło, że te 10 tysięcy litrów tutaj kupię, w sklepie bym kupił za to 3000. O ile dobrze pamiętam, ale tego nie jestem pewien. To nawet tutaj bym mógł polecieć na skróty już. To będzie trochę bliżej. Zastanawiam się nad kupnem jakiegoś pola w tym sezonie, ale to już jakoś przed żniwami raczej. Zobaczę jeszcze, jak będzie z kasą. A myślałem nad jakimś mniejszym polem. Tutaj rozważałem pole 51. Ono jest za 91 chyba tysięcy, coś takiego. Więc myślę, że jeszcze na nie jako tako bym w miarę uzbierał kasę. Choć i tak mam teraz 230 tysięcy kredytu, ale planuję jeszcze znaleźć kilka znajdziek, żeby dostać tak z 200 tysięcy, żeby mieć na kombajn. Bo kombajn łącznie wyjdzie mnie coś koło 300. W razie czego jeszcze kredytu dobiorę, teraz mogę brać więcej kredytu, bo jednak tego areału trochę doszło. Tutaj zastanawiam się, czy trochę jednak więcej nie przybrać tego terenu, ale później jednak stwierdziłem, że zobaczę pierwszy sezon, jak to będzie szło tutaj robić na tych krzywych takich. Później w razie czego mogę doorać zawsze.
Całego raczej nie będę już siać, bo jest prawie 10. minuta. Więc tylko dojadę z powrotem i już będę zabierać się za siewy. Tamten pług, co miałem go, to był Lemkena, to już go dodałem, żeby nie ciągnął kasy. Obornika mi zostało jeszcze 30 tysięcy litrów. A na razie i tak nie miałbym go gdzie rozrzucić, jedynie te pole, które zlikwiduję później łąkę. Teraz będę chciał skosić i jeszcze na łące zasiać. Tam miała być soja, z tego co pamiętam. Dobra, i lecę do New Hollanda. To już większą część zasiałem. Próbowałem trochę więcej zostawić, no ale tak wyszło, że zostało trochę mało. A tak to przynajmniej to pole może dokończę na odcinku. Likwidować będę łąkę tamtą, co jest za oborą. To jest pole 47. Czy sprawdzę dla... No tak, 47. Już mniej więcej pozapamiętywałem te pola. Tu już chyba bym mógł zrobić poprzeczniak. Tam już zostawię. Już nie będę tutaj później z powrotem przyjeżdżać. Jak tam w tamtą stronę pojadę. Nasion przy soi jakoś nie bierze dużo. Zabrało mi tylko 10%, bo miałem do pełna. Nawozu nie, nawozu nie miałem do fulla, więc bierze mniej więcej podobnie. Chociaż nie no, już nie pamiętam, czy ja do fulla sypałem, czy nie.
Tam mogłem się jeszcze pierwszy zawrócić, ale już pojechałem tu, to niech będzie. Łąka jest już gotowa do koszenia. Ma 95% wzrostu. Więc już nie będę czekać na kolejny miesiąc, tylko od razu ją skoszę. Tamta tutaj, co była siana w tym sezonie, to ona ma 75, ale raczej ją skoszę, żeby mieć je równo. To jest 14 minuta prawie, więc chyba zabiorę się jeszcze za to wałowanie, bo tego jeszcze nie było, więc chociaż chwilę tutaj na to pole wjadę. A w kolejnym odcinku będzie koszenie tej łąki i raczej jeszcze do tego będzie sianie kukurydzy. Tutaj na polu 42. Tam, na tamtym polu to tylko jak na razie rozlałem gnojowicę, ale jeszcze muszę tam stalerzować. I wtedy od razu już będę siać. A jeszcze muszę podczepić. Zastanawiam się, jak to pole robić, ale chyba objadę je naokoło. Wtedy później zacznę robić na paski.
W tym miejscu, co ja jadę, to tutaj powstanie hala, tylko zastanawiam się, kiedy ją wybudować. Na razie jeszcze w miarę mi się mieszczą maszyny, ale chyba jak będzie już nowy kombajn, to będę musiał ją pobudować. Tylko że ona to będzie koszt tak w granicach 100 tysięcy minimum. Popatrzyłem, to taka, już nie pamiętam, ale to chyba była już z 3 albo 4 drzwiami. To kosztowała właśnie stówę. Tutaj raczej będzie 4 albo 5 drzwi. No chyba że jednak mi się plan zmieni. Ale raczej nie. To jeszcze zerknę, bo dla pewności. No, trzydrzwiowa to jest za 100 tysięcy. Więc ponad stówę będzie trzeba wyłożyć na samą halę. To jest dość dużo. Tutaj zrobiłem mijaka dość długiego. No, trochę za wąsko zostawiłem. Dobra, to myślę, że w tym odcineczku to już będzie wszystko. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. I do kolejnego odcineczka. Na razie trzymajcie się. Cześć.